Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania adaptacji scenicznej fragmentów życia i twórczości poety Czytamy Wojaczka.
Ten permanentny tułacz, sublokator pokoi wynajmowanych w różnych dzielnicach Wrocławia miał przecież dom.
Chleb, woda oraz powietrze.
W drugiej szufladzie najpewniej przechowuję kosmyk włosów z czasów, kiedy miałem pięć lat. Że miejsce w almanachu dotąd puste. Kim jest ten, co z mojego kieliszka pijąc nie pijakiem jest chociaż podejmowany przez policję z błota zacechowego brany jest towarzysza? Odpowiada mi bardzo atmosfera tego dzieła, ten nastrój, to coś, co nienazwane mieści się między wierszami.
To jest nie do odtworzenia. Coś urzekającego swoistym widzeniem świata. Widzeniem jakby od samego środka bebechów psychicznych.
W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, zdaje się, którymś rano lub o zmierzchu, w samo południe albo też o północy, w pogodę słoneczną, może w deszcz, może w czas zamieci, na własnym pasku powiesił się na czymś stosownym, czy też na rurze od bojlera, dwudziestu ileś tam letni, skończony alkoholik Rafał Wojaczek.
Romantyzm kobietę traktował jako, no, Co, ale coś pięknego, coś ducha, ducha.
Jako fantazmat. Jako fantazmat. Wojaczek jest pierwszym poetą, który
Ale Wojaczek
A tu jest
potraktował kobietę no,
również Nie, nie.
czyste, tu jest fizjologia i czyste ciało.
partnersko.
I to mnie, no.
Nie, właśnie, że nie. To nie jest tak. Bo jak pani przeczyta sobie tomik, którego nie było, To pani przeczyta pierwszy wiersz, potem pani przeczyta e, język, e, pani przeczyta wiersz Dał się nabrać na język, którego nie było. To jest drugi wiersz w tom, w tomu, w tomie.
A w tej książce jest odwrotność, że tylko natura nie ma w ogóle kultury. Że ten człowiek wzgardził kompletnie kulturą,
Nie, no to jest bzdura.
To Jan Marks ma dobre nazwisko, chociaż przez X, bo to, to jest ta dialektyka właśnie.
odrzucił. Ja rozumiem, ale y, popatrzcie, jak można dwie tworzyć, y, dwa oblicza jednego poety.
Oczywiście, ma pani rację.
Ja na to chcę zwrócić uwagę.
Dla jednego jesteśmy tacy, dla drugiego owacy i tak dalej.
I jeszcze inni.
A w przypadku literatury nigdy, na szczęście, nie będzie stabilizującej zgody ani prawdy, że to jest tylko i wyłącznie takie, a nie inne. To jest tak pojemne.
Tak, czy ja mogę jeszcze jedno zdanie, bo już nie chcę, potem nie wrócę.
Nie, oczywiście, bo jak pani mówi, to my się uruchamiam, niech pani mówi jak najdłużej.
Ja, y, y, czyli nie, chwała Bogu, bo ja się zawsze bałam, że ja niepotrzebnie.
Nikt się pani nie boi.
Ja mam talent y, mrowisko, ale...
Ma dla nas słownik języka w tekście, który, który, którym chcemy. Poszukiwarkę trzeba wrócić. Pan i pani pleć. Pleć.
Pleć czy pleść?
Pleć. W słowniku znajdziemy tą informację. Nie jesteśmy pewni, czy choinka od samego początku pisało się przez C. Racji, bo
No ja wiem, bo ja specjalnie.
ale trzeba sobie wybrać, czy te badania. A tutaj
No, no bo sądzę, że dzisiejsi uczestnicy za tydzień też przyjdą. No tak jeszcze ze cztery miesiące.
Na przykład, nie wiem, czy Państwo znają filmy o antenie Twoje Info. Poniżej mamy działy, tutaj już konkretne, tak jak w standardowym dzienniku. T V. T V.
Pan nagrywa to?
Tak.
Tak. Taki kijek, widzicie? Ten kijek też może być różnej długości. W zależności od tego, jaki długości jest lalka. Takie lalki nazywają się małe owieczki.
Która już porusza. Trochę podobna. Wie pan co, wszystko są faceci, to są troszeczkę inaczej. Mini teatrzyk. Dwa druty, czyli te dwa kabinki, prawda? I dodatkowo właśnie ma się ukłonić ładnie. Ręka w górze, do góry, do góry, do góry, do góry, jeszcze, jeszcze wyżej. O, tak.
Witam Państwa serdecznie na kolejnym spotkaniu w czasie Tygodnia Bibliotek.
Zainstalowano moją wystawkę historyczną. Ja podkreślam historyczną, dlatego że to nie jest to, czym się zajmuję teraz. Jest to wystawka, wystawa, wystawa rysunków sprzed ćwierć wieku. Ja nie wiem, czy Państwo zauważyli wchodząc, tak, czy ktoś się skusił ewentualnie. O, bardzo się cieszę. No to jedna osoba była, tu dwie. O, tu mi się przypomina, jak niejaki reżyser Poręba nakręcił film I ktoś zapytał Staszka Bareję, który był na przeciwległym biegunie, jeżeli chodzi o poglądy polityczne, pojęcie, co to jest patriotyzm i tak dalej. Ktoś spytał Staszka Bareję, czy widziałeś film Poręby? A Staszek powiedział, nie, nie poszedłem do kina, tak sobie pomyślałem, co mu będę podwajał frekwencję. <laughs> Więc tutaj podobny wypadek. Podobny wypadek. Wyjaśniam, że Staszek Bareja, skoro już tak zacząłem o nim mówić, był naprawdę gorącym patriotą i on był, on był po prostu chory na patriotyzm. Ponieważ spotykamy się z okazji Tygodnia Bibliotek, to ja na ręce pani dyrektor chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia, żeby w bibliotece w Rybniku możliwie jak najszybciej znalazły się wszystkie moje książki.
Pragnę złożyć gorące i najserdeczniejsze podziękowania kierownictwu Powiatowej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Rybniku oraz wszystkim pozostałym pracownikom.
Dzisiaj znaleźliśmy z dzieckiem książkę, którą ja pamiętam z dzieciństwa. To są bajki o samochodach. Ja szukałem tej książki na Allegro, niestety nigdzie jej nie było. No i dzisiaj w magazynie dostaliśmy ją i, i bierzemy na pewno za złotówkę. Ja się świetnie bawiłem wiele lat temu, czytając tę książkę. Mam nadzieję, że mój synek dzisiaj również dzisiejszy wieczór, dzisiejszy dzień spędzi miło, czytając te wspaniałe bajki o samochodach.
W Rybniku to ja mieszkam od czterdziestu dziewięciu lat i jako nauczyciel polonista i człowiek, który lubi czytać i lubi mieć własny księgozbiór, tak około pięciu tysięcy egzemplarzy, korzystam czasami z biblioteki publicznej. Wiem, że tu jest załoga bardzo dobra, przeważnie złożona z pań miłych, dobrze przygotowanych do zawodu. Zawsze mile zajść, coś pożyczyć, czasami jakąś książkę dać, porozmawiać.
Biblioteka zawsze po drodze, nie mijam, wchodzę.